Pan Adam wraca do formy po udarze, choć łatwo nie jest, nie poddaje się, cieszy się z tego, co ma.
Dobrze, że się chodzi to.
trzeciego grudnia przypada Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. Tu w Stowarzyszeniu na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Saron powodów do świętowania raczej nie znajdują. Swą uwagę poświęcają innym.
Raczej nie świętujemy tego dnia. Jest to dla nas zwykły dzień pracy, czyli dzień niesienia pomocy osobom niepełnosprawnym.
Pomagają, choć sami potrzebują pomocy. W nowej siedzibie świadczą usługi rehabilitacyjne. Mają za sobą duży wydatek. Konieczna była termomodernizacja przed zimą. Udało się tylko dzięki członkom stowarzyszenia i darczyńcom.
W momencie, kiedy otrzymaliśmy siedzibę od Urzędu Miasta i to jest użyczenie na okres dziesięciu lat, no siedziba nie wyglądała tak jak w tej chwili. Wiedzieliśmy, że będziemy borykać się zimą z ciepłem w środku pomieszczeń. Dlatego też dzięki oczywiście hojności członków stowarzyszenia, osób zaprzyjaźnionych ze stowarzyszeniem, chodzi mi tu o darowiznę, mogliśmy ocieplić budynek.
Finanse to jeden z najpoważniejszych problemów osób niepełnosprawnych, choć na co dzień muszą stawiać czoła wielu innym przeciwnościom.
Problemami są, no ja na, na, na własnej osobie wiem, że jeżeli wypada mi udać się do urzędu, no borykam się naprawdę z, z problemem. Niektóre urzędy są nieprzystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Chodzi o bariery architektoniczne. Poza tym, stojąc przykładowo w aptece, ja stoję w bardzo długiej kolejce, ponieważ mojej niepełnosprawności na zewnątrz jest nie widać. I tak jest z wieloma osobami.
W likwidowaniu barier jak może pomaga Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Ze środków PFRON-u w tym roku skorzystało wiele osób niepełnosprawnych.
Przede wszystkim najwięcej korzystają osoby z dofinansowania do zakupu przedmiotów ortopedycznych, środków pomocniczych, sprzętu rehabilitacyjnego, a więc tych no, rzeczy, urządzeń, które na co dzień tym osobom niepełnosprawnym służą. Z tej formy pomocy w bieżącym roku skorzysta ponad tysiąc pięćset osób i jak obserwuję z latami poprzednimi, jest to ciągle tendencja wzrastająca.
W Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie mają różne programy wspierania osób niepełnosprawnych i choć o środki na ten cel powiat ostrowiecki walczy najlepiej w województwie, to nadal na wszystkie potrzeby nie wystarcza. Niepełnosprawni zwracają jednak uwagę, że same pieniądze to nie wszystko. Nadal czują się gorszymi członkami społeczeństwa.
Czujemy się jednak może nie tak w pełni dyskryminowani, jak to było kiedyś, kiedy osoba niepełnosprawna była zamknięta w czterech ścianach. Dzisiaj wychodzimy na zewnątrz, akceptacja społeczeństwa jest zupełnie inna.
Ale, ale jest wiele jeszcze do zrobienia, żebyśmy stały się pełnowartościowym obywatelem społeczeństwa. No jednak widzę to zróżnicowanie.
Ten dzień, trzeciego grudnia, jest właśnie po to, aby na potrzeby osób niepełnosprawnych zwrócić uwagę.